Cześć, na dzisiaj przygotowałem zadanie z egzaminu maturalnego z chemii, poziom rozszerzony, 15 maj 2015. Przeczytamy sobie treść tego zadania. Oblicz pH wodnego roztworu kwasu etanowego o stężeniu 6% masowych i gęstości 1 g na centymetr sześcienny, dla którego stopień dysocjacji alfa poniżej 5%. Wynik końcowy zaokrągli do pierwszego miejsca po przecinku. I teraz tak. Pierwsze co, możemy sobie zrobić dysocjację tego kwasu, czyli nasz CH3COH, bo taki jest wzór kwasu etanowego, inaczej octowego, pod wpływem wody jest w stanie przedysocjować na CH3CO- plus H+. Możemy pod wzorem zapisać sobie, że to jest nasze stężenie. Produktów będziemy mieli C razy alfa i C razy alfa. Przypominam, że alfa jest stopniem dysocjacji. Zaczynamy wypisywać nasze dane. Cp jest równe 6%. Alfa jest mniejsza od 5%. Pozwoli nam to zastosować skrócony wzór K jest równy alfa kwadrat razy C. Możemy też wyliczyć sobie naszą gęstość. D jest równe 1 gram na centymetr sześcienny. I możemy wyliczyć masę molową kwasu octowego. Jest ona równa 60 gram na mol. I teraz tak, musimy sobie założyć masę naszego roztworu i możemy sobie napisać, że założenie masa roztworu jest równa 1000 gram. Tutaj jakby dowolną liczbę możemy sobie przyjąć, natomiast wydaje mi się, że na 1000 gram będzie najprościej. Jest to subiektywne. Pierwsze co, możemy skorzystać ze wzoru na Cp. Cp to jest MS przez MR razy 100%. I na podstawie masy roztworu i Cp wyliczymy sobie masę substancji. Za Cp podstawiamy 6%. Jest to MS przez 1000 razy 100%. Masa substancji w naszym przypadku wyjdzie równa 60 gram. Mamy masę czystego kwasu octowego, inaczej etanowego. Możemy przejść do obliczania liczby moli tego kwasu etanowego. Liczba moli będzie równa masa mała przez masę molową, czyli 60 na 60 gram na mol. Widać tutaj, że liczba moli jest równa 1 mol. Oprócz tego mamy podaną gęstość naszego roztworu.
I skorzystamy ze wzoru na gęstość. Przeliczymy sobie naszą masę roztworu i gęstość na objętość. Skorzystamy ze wzoru D jest równe M na V. Podstawimy nasze dane, czyli za D podstawiamy 1 gram na centymetr sześcienny. Jest to równe 1000 na objętość. W tym przypadku objętość wyjdzie równa 1000 centymetrów sześciennych. Przypominam, że 1000 centymetrów to jest 1 decymetr sześcienny. Na tym etapie mamy i objętość, i liczbę moli. Możemy wyliczyć stężenie molowe. Stężenie molowe będzie 1 mol na 1 decymetr sześcienny. Jest to 1 mol na decymetr sześcienny. Pamiętajcie, że w stężeniu molowym objętość jest wyrażona w decymetrach sześciennych, dlatego zamieniłem centymetry na decymetry. Potrzebować będziemy alfy, więc zastosujemy sobie ten wzór skrócony, czyli K jest równy alfa kwadrat razy C i podstawimy sobie do niego dane. Z tablic chemicznych możemy wyczytać, że K tego kwasu jest równe około 1,8 razy 10 do minus piątej. Mamy już C. Pamiętajcie, że we wzorze na K będziemy podstawiać stężenie molowe. I mamy K. Podstawimy sobie te dwie dane w celu wyliczenia alfy. Możemy przekształcić nasz wzór. Będziemy mieli K na C jest równe alfa kwadrat. Inaczej alfa jest równa pierwiastek z K przez C. Podstawiamy dane dzielone na 1 i wyliczamy z tego pierwiastek. Alfa w postaci liczby wychodzi równa 4,24 razy 10 do minus trzeciej. Na tym etapie mamy i alfę, jak i mamy też stężenie. Skorzystamy z tego zapisu, z którego wynika, że H plus jest równy, stężenie H plusa jest równe C razy alfa. Czyli w naszym przypadku stężenie H plusa będzie równe C, czyli 1 mol na decymetr sześcienny, bo podstawiamy tutaj także stężenie molowe, razy nasza alfa w postaci liczby jest ona równa 4,24 razy 10 do minus trzeciej. Więc stężenie H plusa będzie równe 4,24 razy 10 do minus trzeciej. Na tym etapie możemy już przejść do liczenia pH, bo pH to jest ujemny logarytm ze stężenia H plusa. I nasze pH wychodzi tutaj 2,4. Dziękuję bardzo za uwagę.